Jeżeli chodzi o sobotę, niedzielę, te dwa pierwsze mecze, to nie, to jest tutaj y, wkalkulowane, tak się zawsze gra w play-offach, natomiast y, ten drugi termin, y, środa, czwartek, to jest całkowicie dla nas niekorzystny. Y, jednak mamy tych meczów trudniejszych w nogach, będziemy się zwracali do ligi, do ligi o przeanalizowanie tego terminu, bo reprezentacja reprezentacją zbiera się dwudziestego siódmego, akurat y, z mojego klubu nie ma nikogo w tej pierwszej fazie reprezentacji, natomiast z Bielska jest jedna zawodniczka, więc chyba takie przyspieszanie jest trochę nonsensowne. Zupełnie nie. To są zespoły takie, które znają się na wylot. To tylko i wyłącznie, tak jak zawsze w play-offach, zadecyduje determinacja, wytrzymałość i łut szczęścia. Tu nie ma się co czarować. W sporcie to szczęście jest cholernie ważne. Zresztą przykład naszych meczów z Dąbrową Górniczą, szczególnie pierwszego meczu. No cóż, jakby nie było szczęścia, to pewnie dzisiaj by tego meczu nie było.
Myślę, że tak samo jak i my, jak i one nas nie są w stanie zaskoczyć. Po prostu musimy zagrać z zębem, z walką i z wiarą w to, że obronimy tytułu mistrza.
Ja myślę, że obydwa zespoły mają po pięćdziesiąt procent szans i niezależnie jaki wynik padnie w play-offach, nawet jeżeli padnie trzy zero dla któregoś zespołu, to naprawdę te zespoły są bardzo, bardzo wyrównane i tutaj na dzień dzisiejszy nikt nie jest, nie jest faworytem. Tak jak powiedziałem, niezależnie od tego przyszłego wyniku, który, który zaistnieje. Po prostu determinacja, łut szczęścia i nie ma tutaj faworytów.
Trudno tu określić faworyta. Myślę, że i jedna, i druga drużyna są faworytami. Wygra na pewno lepszy albo, albo ten, który będzie walczył z większą determinacją. No i, i na pewno szczęście też będzie miało tutaj duże znaczenie.
No, że w tamtym roku wygrywaliśmy wszystko po trzy dwa, w tym roku wygramy wszystko po trzy jeden.
Oj, <laughs> nie byłabym aż taką optymistką. Myślę, że, że, że szanujemy dziewczyny z Bielska i, i wiemy, że potrafią grać. No fajnie by było, jakby tak było, jak trener, jak trener mówi, jak wierzy, ale myślę, że tutaj będzie troszeczkę większa walka, jeżeli chodzi o Bielsko.